Siemaneczko, z tej strony Gamingowiec, a oto kolejny odcinek z GoalUnited. Przepraszam, że tak długo nie było odcinka, niestety nie miałem czasu kiedy wrzucić sprawdziany i te inne, ale teraz już możemy się za to zabrać. Kiedy ja tu ostatnio byłem? Jakieś karty mamy. No zobaczmy, sklep kart. A to mam kupić, czy dostałem w końcu? O, awansowałem z tego, co widzę. Twoje pakiety. O! Ja sobie chcę otworzyć. Aż 3 karty. No dawaj dalej. O, jakaś złota. Zajebiście. Dobra. Coś mi tu gadało, że awansowałem. I który ja mam poziom? 9. Chyba. Zobaczmy, czy coś możemy ulepszyć. Dziwne, awansowałem? Nie spodziewałem się tego w ogóle. Pokonaj Liverpool teraz jest. Kiedyś było Niemcy, teraz Liverpool. No dawaj, dawaj. Mogę siedzibę klubu rozbudować w końcu? No nie, no 10. poziom, ja mam 9. Niestety, niestety, niestety. Jeszcze trzeba czekać. Nie ma do tego. Z połowę jeszcze. Zobaczmy ten mecz. Bo dalej nie wierzę, że awansowałem. No dawaj, dawaj, włączaj. Jutro powinien się pojawić odcinek z Trophy Manager. Mam trochę więcej czasu, więc raczej na pewno. 6. miejsce, 6 punktów, jedna przegrana. No, tak nawet, nawet. Dużo Beniaminków. I tych, co spadli.
No, więc tak. Nie mogę transferów robić niestety. Więc zobaczmy, jak tam ustawienie. Czy tam jakiś zawodnik nie ma kontuzji, zawieszenia czy czegośkolwiek. 23. Ale jest słaby. To jest forma? A to jest forma, a nie umiejętności. Zawsze myślałem, że to są umiejętności. Idź. A, 24, ja siedzi na ławce, więc chodź. Okej, musiałem na chwilę wyłączyć mikrofon, już jestem. No to kogo by tu jeszcze dodać do składu? No, to chyba wszyscy. Tego trzeba będzie jeszcze dodać. Dwójka. Trójkę? Tak. Trójkę się wywala. I dwójeczka do pola. No i teraz to jakoś wygląda w końcu. Zapisz. Jak tam poprzedni mecz? Wygraliśmy, ale coś się działo? No pokażcie mi coś, czy coś się działo. Aha, ja muszę tu ustawić wszystko. No dobra. Dawajcie mi ten trening, niech będzie już. Co ja robię? Tu jest trening. No dawaj. Pewnie, nic tu nie ma. Ja cię nie wierzę w to. Nic tu nie ma, nikt nic nie trenował. Trzeba to wszystko ogarnąć. Nikt nic nie trenował pod moją nieobecność.
Dawaj tutaj świeżość i kondytu. To jest wypoczynek i trening kondycji. No i już. Ale może coś jednak możemy rozbudować. Czuję, że coś możemy. Może by powiększyć, chyba powiększę te krzesełka, jak są tutaj, czyli trybuny, zrobię lepsze. 570 trzeba wydać na jedną trybunę, a może parking lepszy. 420, 4, 400, 200 tysięcy. O, ale ładny parking, bierzemy. Kupi, buduj. 16 godzin budowy takiego. Nie ma problemu. Mam czas. I jeszcze ustawmy sobie w kolejce. A może boisko? No nie, to od 11 trybu kariery. Dawaj. To też już sobie. Dobra, ja to ustawię i zaraz do was wrócę, bo trochę z tym mieszania jest itp. Dobra, jak widać, niestety nie zrobiłem wszystkiego tutaj, zabrakło mi trochę funduszy, ale pewnie po meczu dostaniemy trochę, więc powinniśmy mieć już gotowe. Zobaczmy jeszcze tutaj, to też od 11. No dobra, no to już zrobiliśmy dużo w tym odcinku. Myślę, że ten odcinek wam się spodobał. Wybaczcie, że była ta długa przerwa. Jednak myślę, że jutro nagram kolejny odcinek i jeszcze w następny dzień, po jutrzejszym też nagram. No to jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał. To tyle. Trzymajcie się. Cześć!